No co to? No, musiałeś to być ty. A ja za karę zabiję ci twojego przyjaciela, Nyxeona. Co na to? Właśnie po niego idę. Tobą też się zadowolę, ale po Nyxeona też pójdę. Nyxeon kills. Słyszałem, że tam on. <laughs> Dobra, chciałem przetestować granatnik, jak działa, bo nigdy nim nie grałem. Strzeliłem. Nagle uciekłeś. Zabij go, kosem, kosem, kosem. <laughs> On na mnie się czaił, a <laughs> ty go zdjąłeś.
Jezus Maria, Jezus Boże.
Jest tam, jest tam. Kosa. Dobra, biegiem. Za 3, 2, 1, teraz. A, zabij mnie.
Coś ci nie wyszło.
A, go zbysiarro złapiemy. Pokażemy mu, gdzie jest szkoła.
Kicu, uważaj, tam Zbychu grasuje.
No co to było? Ulecz mnie ktoś. <laughs> No nie wierzę, to dwóch rozwaliłem. A wylizał mnie. No trzeci już mnie dostał.
Zbysiu.
To <laughs> było dobre. Następna kosa. Ojejku, jejku, to...
W tym przejściu.
Zgubi.
No to było dobre. Widzę, leży ten karabin.
Tak się zabija. Kurwa, to też. Na ciebie polowałem te cztery cały czas. Palnikiem.
Wiedziałem, że miałeś podłożone.
Nie.
Ach, Zbychu. Położ go.
Ja, skąd mam jest tam? Jest w środku, jest w środku.
Ach!
Ja.
Wiedziałem. Wiedziałem, że to jest twój standardowy patent.
Ale zapora była dobra.
Kosa.
Ah.
Kosa.
Sorry, Szymon, zabrakło mi amunicji akurat.
Albo robimy zasłonę dymną dla drugiego, który się chce przekraść.
Aha, widzę, przekrada się.
Widzę. Kosa.
Za przystankiem autobusowym jest.
Kosa.
Był przed chwilą przynajmniej.
<laughs> BMatio kosa. <laughs>
Bo kosę dostał, tak?
Kosa. Ło, tu ktoś pojechał.
Jakbym nie wpadł.
Na razie mam 6-2.
No, Zbyszu.
Ale się o co chodzi?
Nieładnie.
Że se.